Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej zakończył realizację projektu Aktywni z przyszłością, programu zakładającego aktywizację bezrobotnych mieszkańców naszej gminy. Wzięło w nim udział 12 kobiet i 2 mężczyzn, którzy w ciągu kilkumiesięcznych zajęć zdobyli nowe umiejętności zwiększające ich szanse na znalezienie pracy. W tej grupie były też dwie osoby niepełnosprawne. To pierwsze takie przedsięwzięcie w historii gminy Bełchatów. Nigdy wcześniej nie sięgano tu po środki unijne, dlatego sukces projektu bardzo cieszy. Przystępowano do niego z obawami, ale jak się później okazało, nie taki diabeł straszny.
Nie ma się czego bać. Naprawdę nie ma się czego bać. Projekt oczywiście jest, wiadomo, współfinansowany ze środków Unii Europejskiej. Wszystkie działania zaplanowane w harmonogramie poszły zgodnie z planem i każdy miesiąc, jaki był zaplanowany, takie odbyły się szkolenia. W każdym miesiącu odbyły się również wyjazdy do różnych miejsc turystycznych i kulturalnych. Także naprawdę nie ma się czego bać i polecam wszystkim, którzy jeszcze tego projektu nie realizują, że nie jest to takie straszne.
Projekt trwał około 4 miesięcy. Zakwalifikowane osoby skierowano na warsztaty i kursy. Program szkoleniowy obejmował zagadnienia z zakresu technik sprzedaży i obsługi klienta oraz pozyskanie umiejętności praktycznych, takich jak obsługa kas fiskalnych czy obsługa wózków widłowych. We wtorek odbyło się ostatnie spotkanie Aktywnych z przyszłością, podczas którego uczestnicy otrzymali certyfikaty. Nie zabrakło też świątecznych upominków dla ich najbliższych.
W imieniu pana wójta, w imieniu swoim przekazuję Państwu serdeczne życzenia już świąteczne, bo znajdujemy się w takiej fajnej atmosferze już świątecznej.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Odwiń ładnie, nie strasz. I teraz sobie otwieraj. Otwórz torebeczkę, żeby pan widział.
Wszyscy uczestnicy projektu zgodnie podkreślali, to nie był stracony czas. Nikt nie żałował przystąpienia do szkoleń, bo dobra atmosfera w grupie sprzyjała nauce.
Zdecydowanie spełnił moje oczekiwania, pomógł mi uzyskać kwalifikacje dalsze. Po prostu myślę, że spełniłam się w tym kursie i bardzo zadowolona jestem pozytywnie z tego kursu.
To było po prostu w moim życiu fajne, fajna rzecz. Przeżycie, no tak dla mnie to było wspaniała rzecz, na stare lata.
A miał pan jakieś obawy, przystępując do tego kursu?
Z początku tak, nie wiedziałem po prostu, w co wchodzę.
Ale później po jednym dniu to już było po prostu fajne.
Grupa okazała się bardzo dobrze zorganizowaną grupą, super się tam odnalazłam. Sama organizacja kursu na tak, wszystko na plus, zdecydowanie super. W razie jakiegoś jeszcze przedsięwzięcia jestem zdecydowana podjąć jeszcze kroki, żeby się realizować w takich kursach. Tym bardziej, że jak u mnie jest problem z podjęciem pracy, bo wiadomo, ale jestem na tak, zdecydowanie.
GOPS, zachęcony sukcesem pierwszej edycji projektu, już myśli o kolejnej. Jeśli nowy projekt zostanie zakwalifikowany do realizacji, to już w przyszłym roku kolejna grupa bezrobotnych skorzysta ze szkoleń i warsztatów.
Tym razem jest projekt złożony na 16 osób i przewidujemy takie kursy jak kurs spawacza dla 5 mężczyzn, kurs florystyki dla kobiet i kurs komputerowy. Chciałam powiedzieć jeszcze, że zarówno w tym roku, jak i w przyszłym są przewidziane różne kursy doradztwa zawodowego, stylizacji wizażu.
Oraz wiele innych. Pełną ofertę znajdziecie Państwo w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej. Mogą z niej skorzystać osoby objęte opieką GOPS-u, pozostające bez pracy lub chcące zdobyć nowe doświadczenia zawodowe. Koszt zakończonego właśnie projektu Aktywni z przyszłością to ponad 246 tysięcy złotych, z czego prawie 90% pochodziło ze środków unijnych. Gmina Bełchatów na realizację projektu wyłożyła 25 tysięcy złotych.